Widzowie, dzisiaj odcinek z Bedwarsów. Gramy sobie w Bedwarsy szybko. Mamy jakiegoś typa, gramy sobie dwójki. Ten typ, typ, ten typ chyba za, no, zabudowuje łóżko. Jesteśmy kolorem morskim. No i trzeba te lobby zdominować. Ja mam fajne zamiary na tę rundkę. Dawno nie było Bedwarsów. No i nie wiem, trzeba coś zrobić z tym. Za niedługo będą wlatywać odcinki z Fortnite'a, typu jaką rangę osiągnę po dwudziestej, nie, nie, po godzinie w Fortnite albo coś. Piszcie jakie pomysły. No i my sobie lecimy na diaksy. Powiem tak, żebyście nie hejtowali. Umiem się lepiej budować, nie jestem jakimś wojanem. No, ale nie hejtujcie, bo znaczy umiem, umiem, umiem. Tylko nie chcę, bo ja się tak wkurzam. Ja tak po prostu ym, nie lubię, jak po prostu spadam, widzowie, więc to jest dla mnie, ja nie chcę, więc proszę. Ej, czemu tu w ogóle jest to? Jak... Dobra, nieważne. Ja tak nie lubię tego, przed, jak wy to widzicie, każdy to może zobaczyć. I robię taki cringe, że ja tego tak nie lubię, że nie będę ryzykował. Dobra, a czekajcie, jeszcze dwa żelaza, zbrojkę sobie kupimy. Dobra. Let's go. O nie, ktoś do nas leci. Zaraz, ale mamy spodsłucha, spodsłucha. Jest git. Dajmy mu ten ulepszenie na te, te. No, czemu to? O, dobra. Jest git. Ej, ej. Ktoś tu jest? Chyba nie. No, chyba nie. On zginął chyba po prostu. No, ale dobra, nieważne. Halo, jesteś? Jest. Już się bałem, że zostanę sam. Ja mu tutaj dam. Niech sama. E, idzie, idzie. No niech... No. Dobra, dead. Bo już myślałem, że tutaj nas wyjaśnia, ale taki bambik to nie takie numery ze mną. Um, no dobra. Może bym trochę wziął się za budowę. Dajmy sobie to.
Okej, tak będzie dobrze. Nie. I teraz wełną będę. Ja tu se. Mój typ wszystko zrobi. Ja tu potem będę dojeżdżać. Okej. O. Ja potem będę dojeżdżać. Ja, mnie to teraz nie interesuje. Mój typ wszystko załatwi. On jest dobry. Ja jestem słaby. O nie, znowu ten. O, on ma sikierę. Sikiery są mocne. Ale dobra, dat. Pójdźmy sobie na diaksy. Może tu być dużo diaksów. Osiem. O la la. Kupmy sobie ulepszenie do, do zbrojki. Ulepszenie do, do ostrości i zbrojki. I jest git. Mamy dwadzieścia cztery żelaza. Wow! Trzeba sobie kupić łuk. O, o nie, tylko nie to. Zaraz ktoś nam zniszczy łóżko. Ja już ginę. Czy nie? O. Ktoś tu jest. A nie, może ktoś rzucił firebola. Ej, a gdzie jest mój typ? Ty. Kto to? To mój typ. Dobra. Nie, nie, tam leci źle. Ja go zaskoczę. Dobra, G G. O, miał nawet jakieś ity. Ale takie słabe. I on idzie ich rozjaśnić. Ja będę z łuku. Ja lubię łuk. Ja będę z łuku tutaj strzelał. K, zniszczy, zniszczy łóżko. Zniszczy. Błagam, nie. Błagam. Czekaj. Niech tu przyjdzie ten mój typ. Proszę. No i G G. Zabiję go raczej, ale on się boi już. Dobra. Nie. No, bo ja co? Kurde, głupio to zrobiłem. Mogłem go zabić. No ale trudno. Widzimy się w kolejnym odcinku. Fajnie było trochę. No ale trudno. Czasem tak bywa.